Spod kosza. Rocka. Julia Kobiella pod kosz. I pierwszy punkt. Julia Wysocka. I do Rockiej. Jest pod koszem Wiktoria Wiklak. Skoczyła tam w pierwsze tempo. Schneider. Rozalia Schneider. I dwa kowana efektownie przez Brzostowską. Gramy dalej. Lipińska. Za 3 punkty. Brzostowska. Bardzo blisko niej była Wiktoria Kaczmarek. Jest otwarta pozycja do rzutu. Julia Rak. Rzut bardzo nieudany. Wysocka. Julia Wysocka i ponownie do Zuzanny Bręk. Ta z narożnika boiska za 3. Niecelnie jest zbiórka w ataku Leny Brzostowskiej. To pierwsza przy piłce. Rocka zatrzymuje akcję, ale zobaczmy, zaspały poznanianki. Koryzna i trafia. I Gdynianki w szybkim ataku. Spójrzmy, Lidia Lehmann do Wiktorii Rockiej i dobija skutecznie zawodniczka z Poznania. W odpowiedzi łatwe punkty Poznanianki. Rakowska do Bręk. Zuzanna Bręk pod kosz. 2 punkty przy piłce zawodniczki GTK Gdynia. Rocka. Rozpędza się Wiktoria Rocka. Brzostowska zatrzymała kozioł, tam ciasno jest na tej handoffy. Brzostowska przeciwko Kaczmarek i trafia. Julia Wysocka, piękny manewr. Martyna Główczak niecelnie, ale zobaczmy, zebrała piłkę w ataku. Kobiella pilnowana przez Tomaszkiewicz. Stolarska ustawia się do gry tyłem do kosza. Maria Stolarska i czekała po linii końcowej Tomaszkiewicz, no ale zatrzymała się w połowie drogi. Rakowska na obwód. Bręk za 3 punkty celnie. Julia Koryzna niecelnie. Tomaszkiewicz ponownie zbiera piłkę w ataku. I zobaczmy, gubi Tomaszkiewicz Kobielle. Rakowskiej. Brzostowska na drugie skrzydło. Bręk. Rakowska z stopu za 3 punkty. Socha do Schneider. I ta trafia za 2. Ryzna. Rakowska do środka. I trafia za 2 punkty. I znów niecelnie. I znów Socha zbiera w ataku. Oliwia Lipińska za 3 punkty. I traci piłkę zespół z Gdyni. Martyna Główczak. Tomaszkiewicz przeciwko Schneider. I 2. Schneider upycha się Socha w polu 3 sekund. Patrycja Socha i 2 punkty.
Patrycja Tomaszkiewicz. I dwa szybkie punkty. Wysocka i dwa. Koryzna. Zuzanna Bręk do środka. Nie sięgnęła piłki do Martyny Główczak. Ta do środka. Uciekła po końcowej Tomaszkiewicz. I dwa punkty. Rozpędza się Julia Koryzna. Ekstra pas na zewnątrz. Jest czysta pozycja do rzutu. Julia Rakowska za... Rocka. No teraz wyrzucona tym podaniem Stolarska za linię kosza. Jest Schneider. Martyna Główczak za 3 punkty. Celne. Piłka Wysocka. Pod kosz Julia Wysocka i znów Julia Rakowska z 7 metra za 3 punkty.